Do by wrócić do Polski. Raz zaciągnąłem się na statek handlowy, gdzie pracowałem w kotłowni. Miałem tam pomocnika, Johana, Niemca, który tak jak ja nie lubił nazistów. Niestety nie lubił również pracować. Tylko spał, pił i gadał o wskazówce na zegarze, że nie może przekroczyć czerwonej kreski, bo inaczej kapitan nas zabije.
Jugoslavo. Piccolo. Inglesi su di noi.
I tak harowałem za dwóch, przerzucając tony węgla do pieca.
Inglesi su di noi. Si lui?
Aż któregoś razu, nie wiem czy w wyniku zmęczenia, niewyspania, czy zwyczajnie przez moją nieuwagę, doprowadziłem do katastrofy. A woda w Atlantyku była bardzo zimna.
Non serve.
Wtedy przez chwilę pomyślałem, że już nigdy nie zobaczę ojczyzny.